Podobny numer od jednego cwaniaka się dowiedziałem, był nawet w sądach robiony, przy przetargach, przy wyborach ofert. Każdy składa zapieczętowaną kopertę. Ludzie na sali e, są, są odczytywane kwoty oferty od poszczególnych oferantów. Pierwsza koperta milion złotych. Druga koperta milion dwieście. Trzecia koperta milion sto. Pierwszy, najniższy, najniż, najwyższa wartość była milion dwieście przy przetargu, czyli kto da więcej. I ostatnia koperta. Taka z czerwonym narożnikiem, dlatego ostatnia. Bierze odczytujący kopertę, otwiera i mówi milion dwieście pięćdziesiąt. A tam, proszę Państwa, jest puste miejsce. Ale pamięta, kto dawał ile. Milion dwieście pięćdziesiąt. Dziękuję, wygrała ta i ta firma, zamyka sprawę, wychodzi do innego pomieszczenia. I długopisem wpisuje milion dwieście pięćdziesiąt w tą pustą rubrykę. Wszyscy ogoleni. Tak się te sprawy załatwia.